Dzień dobry. Chciałbym uspokoić wszystkich moich subskrybentów, że nadal będę nagrywał filmy o Białymstoku, o okolicach Białegostoku i o podlaskich drogach. Po prostu wykorzystałem ten moment, kiedy wyjechaliśmy na krótkie wakacje, no i oczywiście postanowiłem się podzielić tymi widokami. Na początek film najbardziej chyba zbliżony do profilu mojego kanału, czyli film o drogach. No co prawda nie polskich, ale będzie tutaj fragment przejazdu autostradą przez Majorkę, no a później już górzysta droga na przylądek Formentor. Wszystkich zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do oceniania oraz oczywiście do komentowania. Wypożyczyliśmy samochód, mamy Opla Corsę, no taką podobną jak kiedyś na Kanarach. No i uczymy się jeździć.
I wybieramy się w pierwszą podróż.
Na razie jedziemy w kierunku Palmy. O, nawet jest tabliczka Palma.
Skręć w lewo w zjazd.
No i teraz to w prawo zjazd już. Tylko który zjazd? Już mi się pomylił.
Wjechaliśmy na autostradę.
No już właściwie prawie. Akurat w to miejsce droga jest bardzo prosta, że je, bo jedziemy przez całą wyspę autostradą. No i to właśnie w Hiszpanii, co mi się podoba. To właśnie to, co tutaj, że to jest maksymalna prędkość na autostradach w Hiszpanii i co jakiś czas jest to powtarzane, że jest sto dwadzieścia na godzinę. Ale nie ma czegoś takiego, że było raz ograniczenie, a potem to się człowieku zastanawia, czy się skończyło to ograniczenie, czy się nie skończyło. No i to, co u nas jest odwrotnie, czyli te wiszące nad jezdnią znaki mają strzałki w dół, u nas kierunki pasów są w górę skierowane. I ja uważam, że nasze jest bardziej logiczne. Jedziemy na y, punkt widokowy na przylądku Formentor. Podobno droga ma być ciężka. Na razie jest płasko, ale gdzieś tam wjedziemy w te góry. Zobaczymy, co będzie.
Już widać troszkę, jak będzie wyglądał nasz przejazd.
Zaczynają się serpentyny.
Trzeba niestety uważać, bo bardzo dużo jest rowerzystów. Mimo że droga ta jest troszeczkę niebezpieczna, no to tak jak widać, rowerzysta za rowerzystą jedzie. Słyszałam już wcześniej o tym. Może nie tyle słyszałam, co czytałam.
Ale widoki będą zaraz.
Ale widok tutaj z prawej strony pokażę, jaki jest widok już na morze.
Ale już jeździliśmy po takich serpentynach,
No, na Gran Canaria jeździliśmy i na Lanzarote.
więc nie jest to jakaś żadna nowina, tylko tutaj no, są utrudnienia, tak jak już powiedziałam, że dużo rowerzystów.
Ale jeżdżą tu wycieczki autobusowe i ja powiem szczerze, wolę sam jechać tu małym samochodem niż siedzieć w autobusie.
No, przede wszystkim dysponujemy swoim czasem według swojego uznania.
Tak.
Nie musimy dostosowywać się do całej wycieczki.
Zobacz, tam w lewo pojedziemy. <laughs> Ale droga w porównaniu z tą sześćset pięć na Gran Canaria jest szersza i jest przedzielona pasem, także to i tak jest trochę lepiej.
Nie jest tak źle jak na razie. Rowerzyści zjeżdżają z bardzo dużą prędkością, więc yy, naprawdę tutaj podziwiam tych ludzi.
I się jeszcze obsypują ściany, zobacz. I trzeba nasłuchiwać. Kurwa.
Jezu.
Trzeba nasłuchiwać, bo autobusy jak jadą, to trąbią przeważnie.
Najgorzej, że ludzie jadący z naprzeciwka ścinają zakręty i przez to robi się też niebezpiecznie.
Będzie jakaś luka, no to spróbujemy wyprzedzić, a tak to.
Pierwszy punkt widokowy, ale jest obstawiony samochodami, więc jedziemy dalej. Jak będziemy wracać. I pierwsza mijanka z autobusem.
Dobrze, że na prostej.
O, tutaj jest fajny widok między skałami morze.
No, trzeba bardzo oszczędnie hamować. Trzeba po prostu hamować silnikiem.
Podziwiam ludzi jadących rowerami w tym miejscu. Ze względu na swoje bezpieczeństwo bym chyba tutaj rowerem nie jechała. Widać z boku, nie wiem, czy będzie widać, siatki są właśnie z boku, zabezpieczające, żeby skały nie spadały.
Zobacz, jakie siatki.
No w takim miejscu też zatrzymać się rowerem, no to ludzie są niepoważni. <laughs> Fajnie, dojeżdża tutaj nawet komunikacja jakaś miejska.
Normalny duży autobus miejski.
O, tutaj uważaj, kochanie. Nie ma żadnego muru, niczego. No tak trochę niebezpiecznie. O, jaki piękny widok. Nie wiem, czy będzie widać tutaj góry, nawisy różne, więc można powiedzieć, że jest trochę niebezpiecznie.
Teraz wejdziemy do tunelu.
Widok zapiera dech w piersiach, ale końcówka jest niebezpieczna.
Deszcz pada.
Skapnęło po prostu. O, o, powagę chwili czuję.
Ja chcę tu zawrócić, gdziekolwiek zawrócić i wracać.
Super miejsce. Super miejsce znaleźli.
Przejść chyba stąd.
No ale to by zeszli, nie? To jest widok. Kogo nie ma.
Mi, mi wystarczy widoku tej drogi, wiesz?
A to jest... Oj, uciekła. Kuska biegała nam po ulicy. Nie ma miejsc do zaparkowania. Więc niestety obejrzeliśmy tylko to, co widać z samochodu.